Kanale. Jestem Max, to jest kolejny odcinek z Minecrafta i w dzisiejszym odcinku chcę sobie w końcu znaleźć diamenty. No. Jeżeli film wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No. Najpierw bym sobie ogólnie... O, mam żelazo. Spoko, to sobie ja tylko jeszcze mięsko przepalę. Okej. I dalej, może sobie ogólnie jeszcze odłożyć tutaj do skrzynki trochę rzeczy. To, tutaj to. Trzeba by sobie w końcu chyba jakiś też magazyn zacząć robić. Bo ja mam tutaj dużo śmieci w skrzynce. A dobra. Mam tutaj w ekwipunku węgiel, okej. Spoko. Tutaj to. Okej. Fajnie, że mi się udało dobrać trochę fajnego jedzonka, takiego jak jabłka i ten chlebek, bo to mi się ogólnie przyda. To mi się przyda, bo <clears throat> będę trochę jedzenia potrzebował w tej wyprawie po diamenty. Okej, to sobie trzeba wszystko tutaj odłożyć. Patyk sobie wezmę. Jakieś drewno też, żeby mieć też na patyki. I dobra, tutaj coś jest, tutaj nic nie ma. Okej, tutaj mi się to mięsko przypala. Okej, to w takim razie może bym sobie jeszcze jakiś mieczyk jeszcze zrobił. Okej, jest mieczyk, to jeszcze jakiś jeden kilof. Okej. I mogę sobie ruszać na wyprawę. Chyba. Czekajcie, to się jeszcze tutaj... O, 6, nie. 6 jeszcze niech się przepala. Znaczy 6 węgla, a resztę będę miał na pochodnie. I dobra, i trzeba by sobie pójść na poziom 12. Okej, na jakim jestem poziomie? Na 29. Tutaj mi Minecraft się zacina. Nie wiem dlaczego. Ale dobra. <clears throat> Okej. Wejdziemy sobie na poziom 12. Coś sobie mogę wyłączyć. Czemu to jest tak dużo dirta? Nie wiem. W ogóle dawno nie było odcinka z Minecrafta. Tak samo jak dawno nie było odcinka z Złoto. No, ale co ja mówiłem, że nie było dawno jeszcze też odcinka z naszego ulubionego obby. Trzeba by też w końcu nagrać. Trzeba by też w końcu to obby nagrać sobie. Dobra. Tutaj takie schodki sobie zrobię. I okej, na jakim poziomie jesteśmy? Okej, spoko. Tutaj chyba mogę sobie zacząć kopać. Fajnie. <coughs> Mam nadzieję, że znajdę sobie jakieś diamenty tutaj. No bo trzeba już jakieś diamenty zacząć znajdywać. Sobie zrobić diamentową zbroję. Raz. Bo już zapomniałem, jaki był ten skrót klawiszowy. Słuchajcie. To było... Nie, to nie było to. Raz. A to był po prostu chyba shift. Tyle. Nie pamiętam, dawno w tego Minecrafta nie grałem. Okej, to jestem na poziomie 12, to spoko, bo poziom 12 jest najlepszy do kopania diamentów. <coughs> Coś mi się z gardłem w ogóle dzieje. Coś dziwnego. Nie wiem co.
Okej. Się dokopałem tutaj. Spoko. Fajnie. Znaczy będą tutaj gdzieś jakieś diamenty? Czy coś? Bo się przydadzą. Oj, powoli mi się już tutaj kończy kilof. Więc trochę słabo. Najgorzej jak nie skończy kilofa, a jeszcze nie znajdę diamentów. Czy jak mi się oba kilofy skończą, bo mam dwa przecież. No. I w ogóle ciekawe, czy znajdę ten. To miejsce z ametystem. Bo mi się przydadzą te kryształki, żeby zrobić sobie lornetkę. Znaczy teleskop. No. Czy nie? Czy to jest w końcu teleskop, czy lornetka? Czy... Nie, to jest luneta. Ciągle te trzy mylą. Ten teleskop to jest do... jakby do patrzenia na gwiazdy. Lornetka to jest ta. Z tym jakby tymi dwoma coś tak. Żeby to takie na dwa oczy. A luneta to jest na jedno. I to jest takie długie. No. Okej. Czy będą tutaj gdzieś diamenty? A jeszcze mi się chyba miedź przyda do tej lunety. Dwie sztabki miedzi i jeden kryształ ametystu. Z tego co pamiętam. Albo na odwrót, dwa kryształy ametystu i jedna miedź. Nie wiem, to raczej są... Jest dwie sztabki miedzi i jeden ametyst. No. Czy są tutaj gdzieś jakieś diamenty? Halo, diamenty, gdzie jesteście?
Fajnie byłoby na przykład znaleźć jakąś taką jaskinię z ogromnym źródeł, z takim ogromnym jeziorem lawy. Byłaby tam duża szansa na znalezienie diamentów. No. I to by było akurat spoko. Jakby ja mam, bo mam już 50 jakby tutaj procent tego kilofa. I to jest trochę słabe. To jest no trochę słabo. Bo jeszcze żadnych diamentów nie znalazłem. No to za bardzo nie wiem, o czym bym mógł sobie pogadać, ale nie chcę, żeby to było tak, że ja sobie kopię i nic nie gadam praktycznie. No. A teoretycznie to bym mógł zrobić cięcie, ale no nie mogę. Przez to, że mi się tamten w tym programie skończyła wersja demo. No niestety. <gasps> Są diamenty. Ile to tutaj jest diamentów? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 będzie. 7, 8. 8 diamentów. No spoko. Całkiem fajna liczba. Okej. Fajnie, mamy diamenty. I mi się właśnie skończył kilof. Super, spoko. Okej. Na pewno mi się jeszcze mięso nie skończyło? Ani jedno. No spoko. Fajnie. Ile mam tutaj rzeczy? O kurczę, ile tego kobla mam tutaj w ogóle.
Dobra, wrócę sobie do domu, odłożę rzeczy i chyba już skończę ten odcinek. Właśnie nie wiem za bardzo, co bym jeszcze mógł tutaj w tym odcinku zrobić. Już tak teoretycznie to bym mógł jeszcze pokopać, tylko że właśnie nie wiem, czy to by nie było trochę nudne, tak oglądać cały odcinek, gdzie jest tylko kopanie. Okej, przypaliło mi się tutaj sobie mięso. Spoko. To może sobie w takim razie zrobię tutaj kilof. A, tylko mi się jeszcze patyki przydadzą. Okej. To kilof. Będę mógł sobie zrobić stół do enchantowania. Mam nawet książki. No spoko, spoko. Właśnie sobie jedną książkę odłożę. I zrobię sobie nie tak, tylko tak. Okej. Teraz tak. Teraz tak. Okej, 9 biblioteczek. To, to i to. I 10, okej. To tutaj sobie odłożę resztę rzeczy, na które prawie w ogóle nie mam miejsca. No bo czemu miałbym mieć, prawda? Dobra, to tutaj. O, to jeszcze mam kobel. Spoko. Okej, jeszcze tutaj to. Tutaj to jeszcze. Elementy i dobra, tutaj reszta rzeczy do tej skrzynki. Spoko, więc to by było na tyle. Jeżeli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w następnym odcinku.